World record. The longest medium wave antenna in the world was from Russia. It was over three thousand meters long with a row of thirty-seven pylons, about fifty meters high, mounted in a straight line.
Rekord świata, najdłuższą anteną średniej fali na świecie była Rosjanina. Miał ponad trzy tysiące metrów długi rząd trzydziestu siedmiu pylonów wysokości około pięćdziesięciu metrów zamontowanych w linii prostej.
The poles were grounded and supported the antenna wires. This antenna was of the Z A P A, Zaria type and was known for its excellent directivity.
Słupy były uziemione i wspierały przewody antenowe. Ta antena była typu Z A P A Zaria i była znana ze swojej wspaniałej kierunkowości.
Unfortunately, I never got the numbers and radiation curves. It was located at Radio Center number seven near the village of Adinsk near Angarsk in the Irkutsk Oblast in central Siberia.
Niestety, nigdy nie zdobyłem cyfr i krzywych promieniowania. Znajdowała się w centrum radiowym numer siedem obok wioski Odyńsk w pobliżu Angarska w obwodzie irkuckim na środkowej Syberii.
fifty-two degrees twenty-five minutes nineteen seconds north, one hundred three degrees forty-one minutes eleven seconds east.
pięćdziesiąt dwa stopnie dwadzieścia pięć minut dziewiętnaście sekund N O R T H sto trzy stopnie czterdzieści jeden minut jedenaście sekund E A S T została zbudowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku i była wykorzystywana do nadawania Radia Moskwa i Głosu Rosji na tysiąc osiemdziesiąt kiloherców dla programów do Mongolii i Chin.
It was built in nineteen sixty-seven and was used to broadcast Radio Moscow and Voice of Russia on one thousand eighty kilohertz for programs to Mongolia and China. Center number seven broadcast shortwave, medium and big wave.
Centrum numer siedem nadawało krótkofalówkę, średnią i dużą falę.
It also figured prominently in disrupting Western emissions.
Zajął również ważne miejsce w zakłócaniu zachodnich emisji. Największa antena świata gotowa. Technika komunikacja nowej generacji. Chiny zakończyły budowę gigantycznej anteny radiowej, której powierzchnia jest pięciokrotnie większa od powierzchni Nowego Jorku. Emituje ona fale o niskiej częstotliwości, które mogą być używane do komunikowania się z okrętami podwodnymi pływającymi na dużych głębokościach. Eksperci ostrzegają jednak, że praca anteny może być niebezpieczna dla zdrowia. Niedawno na naszych łamach informowaliśmy o planach chińskiego rządu dotyczących połączenia jedenastu miast, w tym Hongkongu, Makau i Kantonu, i stworzenia jednej wielkiej metropolii o nazwie Greater Bay Area. Teraz świat obiegła wiadomość o kolejnym gigantycznym projekcie państwa środka. Chodzi o największą antenę na świecie, której powierzchnia jest pięciokrotnie większa od powierzchni Nowego Jorku. W E M, bo tak ją nazwano, powstała w tajnej lokalizacji, jednak fani tego typu technologii wyśledzili, że najprawdopodobniej obejmuje ona trzy prowincje: Hunan, Hainan i Hubei. Urządzenie operuje na bardzo niskich częstotliwościach.